Proszę Państwa, dzisiaj jest szczególny moment, ponieważ pan przyjechał z bardzo daleka i się schował tam. Nie chcę, żeby go pokazywać. Trudno. Ale w każdym razie pan się zajmuje takim bardziej domowym high-endem, nazwijmy to. No różnymi takimi wynalazkami właśnie. Ale najciekawsze jest to, że proszę Państwa, pojawiła się para do tego głośnika, który żeśmy pokazywali jako najstarszy. Proszę bardzo. Mamy tutaj drugi taki sam. Ewenement Raritas Shock. Dwa identyczne głośniki PMP po parkach. Już, że tak powiem, powstał komplet, znaczy powstał. Przypadkowo się złożyło, że właśnie pan obejrzał ten film i napisał mi, że ma taki sam głośnik. A skoro tak, to poprosiłem go, żeby go przywiózł i być może tutaj się dogadamy i przejmę. No, tak jak mówię, są to dwa identyczne głośniki. Bardzo rzadki przypadek, żeby coś takiego mogło mieć miejsce, ale jednak tak się stało, z czego się bardzo cieszę. Ale pan przywiózł też kilka innych głośników, takich różnych rupieci, staroci. Między innymi takiego JBL-a starego, między innymi tutaj są większe ciekawostki, bo na przykład taki głośnik, o, proszę bardzo, co możemy o tym powiedzieć? No to jest głośnik koaksjalny. Weź tutaj, Krzysiek, zaświeć. Tak to wygląda. To jest dodatkowy magnes i na takim podwyższeniu jest ta tubka. I to jest jaki? Jaki to jest firmy to?
Isophon Orchester.
A, Isophon Orchester to się nazywa.
Druga wersja.
Tutaj mamy głośniki Isophon, które przed chwilą żeśmy mierzyli, takie potężne estradowe. Nazywa się PS 385 na 300S. Zmierzyliśmy mu rezonans wysoki 70 Hz, dlatego że tu jest membrana PE, twarda, papierowa, bez takiego oddzielnego zawieszenia. I tutaj ktoś, no nie ktoś, tylko pan oddał taki sam głośnik do przeróbki na miękko zawieszony. To jest dokładnie ten typ głośnika, tylko że już z innym zawieszeniem. I chodziło o to, żeby sprawdzić, jak ten głośnik się ma do tego. No i sprawdziliśmy. Co prawda mu ten rezonans spadł do 40 Hz, bo ten ma 70, ten ma 40, ale cała reszta, że tak powiem, jest dużo gorsza. Czyli temu wymierzyliśmy 97 dB, temu żeśmy po tej zmianie wymierzyli 92 i to wynika w dużym stopniu też z tego, że jest źle wklejona membrana, znaczy źle wklejony jest resor, prawdopodobnie te górne zawieszenie wymusiło taką sytuację, że to wszystko poszło w dół i po prostu wyleciała ta cewka z pola i ona cały czas ma znaczy nie ma tendencję, tylko cały czas tkwi, że tak powiem, w położeniu wciśniętym, czyli no nie jest w polu, a jak nie jest w polu, a badamy ją na jednym wacie, na małym Na małej mocy, żeby zmierzyć ten SPL na jednym wacie, jednym metrze, no to nam wychodzi 92 dB. I nawet jak go się uruchamia i on pracuje na przykład na tam 30 Hz, to widać, że cały czas on pracuje jakby z tendencją do położenia tego przesuniętego w dół. Także to by było to. Tutaj jeszcze jest jedna duża ciekawostka, powiem szczerze, że czegoś takiego w życiu nie widziałem, a trochę rzeczy widziałem. Otóż głośnik, który się rozbiera całkowicie bez klejenia. Gdzie mamy te dolne zawieszenie? Musimy...
Za pudełkiem, za pudełkiem.
O, proszę bardzo. Tutaj mamy dolny resor i tutaj są takie dwie śrubki. Można to po prostu zamontować w tym koszu i przy pomocy dwóch śrubek odkręcamy całe dolne zawieszenie. To jest podobna troszkę sytuacja jak na przykład w tych bejmach z podwójnymi resorami, gdzie cały resor się zdejmuje. To nie jest jakaś wielka rewelacja dzisiaj i zresztą już od dawna tak się robi, tylko tutaj jest no szczególny przypadek, ponieważ <clears throat> tu nie ma żadnego podwójnego dolnego resora, jest zwykły pojedynczy. No a tak to właśnie i ten głośnik ile ma lat?
No 53 rocznik.
Który?
53.
O, 53 rocznik. Bardzo malutka ceweczka, taka tam calowa pewnie. I to też jest ten...
Saba Green Cone, Saba Black Cone.
A, Saba. Saba.
Koaksjalny głośnik. Niestety sam go zniszczyłem.
A gdzie ta jego koaksjalność jest?
Wymontowana i pracuje w innym głośniku.
A, tutaj była wkręt taki i tam to...
Tak, tak, tak.
Czyli na takiej samej zasadzie jak w tym ortofonie, tak?
Dokładnie ta sama zasada w orchester, tak. Tylko że orchester jest 12-calowy, to jest 10-calowy.
No tak, ale tutaj jest jeszcze... No ale z kolei górne zawieszenie już normalnie się wkleja, tak?
Normalnie. Natomiast pierwsza wersja orchestera, też z lat 50. początku, około 54-55, miała i dolne, i górne zawieszenie wkręcane. Górne na 8 wkrętach.
Aha. No tak. To ciekawe.
Na pierścieniu takim dociskowym. Co zupełnie, no.
A tego, co tu mamy tutaj? Tego żeśmy nie mierzyli, ani nie... O nim nie rozmawiali.
To jest bodajże z Quadrala, też Isophon. Bardzo dobry niskotonowiec, z tego co ja sobie zdążyłem
Pokaż to.
prześledzić. Bodajże w linii transmisyjnej pracuje.
Mhm.
Zwykle w tych paczkach. Czterocalowa chyba cewka.
Tak.
Bardzo zacny głośnik niskotonowy. Jeden z takich cenniejszych na aluminiowej cewce.
No tak, i ten prawdopodobnie będzie miał, tak przynajmniej go oceniam, że jednak będzie miał bardzo niski rezonans.
Około 22 Hz, 25.
Zresztą możemy to sprawdzić bardzo szybko. Na chwilę podłączymy go przy ludziach, że tak powiem.
Kręcić mam?
Co, no a jak?
Od tego jesteś, nie?
Mówiłem ci, że w niedzielę nie robię.
No nie robisz, ale... Nie robisz tych swoich szaf, ale co innego jest.
Dobra, nic nie robię.
Nic nie robisz.
<laughs>
Ty się ciesz, kurde, że masz okazję zobaczyć takie głośniki, których nawet ja nie widziałem.
No, no dlatego przyjechałem właśnie po to.
No, to nie mów, że robisz, tylko że tego, nie? Dobra, uwaga, bo już mierzymy na szybko rezonans. Mamy tutaj miernik. Pokazujemy Państwu wszystkie pomiary. Tu się będzie <clears throat> zwiększała, zwiększy się ten odczyt i dopóki będzie się zwiększał, teraz nic nie mówimy. Oho, będziemy mieli bardzo mało. Ten głośnik ma <clears throat> 22 Hz według mojego pomiaru. A katalogowo?
I tak ma według dokumentu dokładnie 22 Hz.
O, widzicie Państwo, pan potwierdził, że ja dobrze mierzę, bo skoro firma podaje 22 Hz, a ja o tym nie wiem i mierzę i mam 22 Hz, mam autoryzację firmy jakiej?
Masz autoryzację. <laughs>
Isophon.
Isophon, dobra.
No tak, widzisz, oryginalny, nieruszany, to się wszystko zgadza.
I to jest właśnie, to jest przyczynek do tego, że ktoś mi tam mówi, panie, coś pan tam pomierzył w takich warunkach. Wszystko można pomierzyć. Oczywiście gdzieś tam w firmach to mają komputery, włącza wszystko, nic nie musi kręcić żadnym generatorem, żadnym miernikiem, wydrukowuje mu się albo na komputerze. Proszę Państwa, to wszystko jest pis na wodę, bo oczywiście w warunkach przemysłowych jest szybciej, łatwiej i tak dalej, ale dokładnie te same pomiary z dokładnie taką samą dokładnością można zrobić w warunkach o takich tutaj, nazwijmy to prymitywnych. To nie ma znaczenia. Albo coś działa, albo nie działa, albo się mierzy poprawnie, albo niepoprawnie. A kwestia, jak to się mierzy, jakimi metodami, w sensie czy to metodami przemysłowymi, czy takimi domowymi, które ja mam od lat, że tak powiem, opracowane, to jest bez znaczenia. Ważne, żeby wynik się zgadzał. No i tu akurat pokazało, że się zgadza. Oczywiście, jeżeli byśmy ten głośnik teraz zmierzyli mu SPL-a, no to on nie będzie miał dużego. To jest zrozumiałe. Ja no, po prostu już nie ma czasu, bo panu się spieszy, ale po prostu pokazaliśmy właśnie taki pomiar szybko. Czyli jest to typowo głośnik subwooferowy, który pewnie w jakiejś tam zamkniętej na przykład obudowie, w jakich on...
Linia transmisyjna.
W linii transmisyjnej, no tak. Pokaż go jeszcze, Krzysiu, tak. No taki kosz właśnie charakterystyczny i ten właśnie Isophon. Co ciekawe, Tutaj pan mówi, że na przykład te głośniki, konkretnie o te, które tutaj trzymam, z których jeden był przerobiony, to one po ile chodziły? Czy chodzą?
Znaczy, katalog kiedyś zobaczyłem, już nie ma tych stron, około 1800, 900 do 1000 euro, z tego co pamiętam, ale to było parę ładnych lat temu.
No to jakiś kosmos, nie?
No,
Kosmiczne ceny. Moim zdaniem ja... Dobra, nie będę nic na ten temat mówił, bo nie będę się chwalił po raz kolejny. W każdym razie moje głośniki na pewno ze 100 mm cewką, które kiedyś właśnie 15 robiłem dla takiej firmy Satland z Gdańska jako partię próbną taką i to były 15-calowe głośniki dokładnie z takim magnesem 220 z cewką, jak dobrze pamiętam, a nie, przepraszam, to nie była cewka 100 mm, tylko 85, taka nietypowa, większa niż 3 cale, mniejsza niż 4. Magnes był Armco, stosunkowo wąska szczelina, bo tam chyba było 1,6 mm. I ten głośnik, pamiętam jak dziś, bo facet do mnie dzwonił, on miał własną komorę, to jest ciekawostka, nie? Firma prywatna, która miała własną komorę. I robił te pomiary w komorze i mu wyszło 99,5 decybela. To było połowa lat 90. Najbardziej skuteczne głośniki, jakie w ogóle badał, a badał, mówi, wszystkie. Gdzieś ja to do dziś mam tego maila. Także, proszę Państwa, no tak jak mówię, firma Isophon, wiadomo, ona jeszcze w ogóle istnieje?
chyba już nie.
Chyba już nie.
Natomiast właściciel, założyciel chyba robi inne rzeczy, też bardzo ciekawe technicznie.
Aha.
Jakiś czas temu można było zobaczyć głośniki Isophona, czy kolumny Isophona z membranami ceramicznymi. Taka następna jakaś historia.
To też jakiś...
To też są Isophony. I to też jakby ta sama linia, ten sam okres.
Aha.
Tylko średnice po prostu inne.
Podejdź tu bliżej. To też jakiś taki właśnie mięciutki, malutki. Ile to jest cali?
6,5?
6, może ta. O, ten. No mówię, tutaj mieli takie podejście właśnie dobre, czyli normalne, że tak powiem, kosze. Mimo że to stare głośniki, to już te formy jakoś tam dobrze im pracowały, bo to takie dość solidne, znaczy no, może nie tyle solidne, bo to jest tego rodzaju kosze miały z natury swojej podobne właściwości jak na przykład Electro-Voice'y, które niestety, jak już nieraz opowiadałem, nawet materiał jest podobny, bo to nie jest czyste aluminium, to są jakieś tam stopy i to jest słabe, to znaczy jak taki głośnik na przykład upadnie, kolumna nawet ze statywu zleci, to najczęściej te kosze po prostu pękały. Stosunkowo cienki materiał, wtrysk, ale bardzo taki oszczędnościowy i to powodowało, że no niestety były dość awaryjne, jeżeli chodzi o mechaniczną wytrzymałość. No wiadomo, że Taki kość jaki ja lałem, czyli to jest prawdziwe z aluminium, grube żebra, no niestety cięższy i droższy o wiele, ale za to jakby wieczny, no.
Znaczy cechą charakterystyczną tych trzech głośników to są chyba, łącznie chyba z tym, to są aluminiowe cewki. Żeby jeszcze lżejszy układ dźwigający był.
No tak, ja osobiście bardzo nie lubię aluminiowych cewek, szczególnie w głośnikach estradowych. Uważam, to już nieraz o tym mówiłem, po co się robi aluminiowe cewki, po to, żeby właściciel takiej firmy na przykład mógł sobie jeździć Rolls-Royce'em, a nie na przykład Fordem, bo różnica jest taka, że cewka aluminiowa będzie 4-5 razy tańsza i przy produkcji milionów sztuk niestety wychodzi się <laughs> jakby do przodu.
A no to
I cewka aluminiowa w głośniku typowym estradowym moim zdaniem nie ma żadnej racji bytu, oprócz właśnie o takich malutkich jakichś tam, oprócz driverów, bo to jest tak oddzielna kwestia, natomiast w klasycznych głośnikach membranowych, jakbyście Państwo zobaczyli, jak wygląda cewka aluminiowa, która się uszkodziła, to byście nigdy Państwo takiego głośnika nie kupili, bo o ile cewka miedziana może się najwyżej uzwojenie spalić, ale nadal będzie to drut. Natomiast w aluminium, nawet Krzysiek niedawno mówi, że rozbierał jakiś tam sobie głośniczek i tam po prostu już nie było w ogóle uzwojenia. To były takie malutkie kawałeczki popękane.
przetopione.
Tylko jedyna zaleta to jest lekkość, ale jakie ma znaczenie lekkość w głośniku, w którym membrana waży na przykład, no nie wiem, 150 gram niskotonowym, tak? I uzyskamy, no nie wiem, 10 gram więcej na cewce może. I to jest cała ta...
Ma znaczenie czasami marketingowe.
No marketingowe tak, ale to jest taki jakby dla kogoś to się nie zna, bo ktoś, o, aluminiowa cewka, no i co? No aluminiowa, bo tańsza. Dlaczego wszystkie głośniki na przykład estradowe dużej mocy są robione z miedzi? Z miedzi nawijanej na sztorc, to już też wielokrotnie żeśmy ten temat poruszali. Natomiast wszystkie głośniki nowe, takie współcześnie produkowane, seryjnie w dużych ilościach, są rzeczywiście nawijane aluminium i tak jak powiadam, miałem już dziesiąt... Oczywiście, jeżeli byśmy na przykład wzięli pod uwagę SPL, to na takiej aluminiowej cewce uzyskamy te no, 2-3 decybele maksimum, już nie więcej, bo ja robiąc Electrovoice'y, EVM-y, z moją membraną robiłem takie eksperymenty. Brałem na przykład moją membranę i przekładałem cewkę. Zakładałem swoją cewkę miedzią nawiniętą i normalnie w tą samą membranę wklejałem oryginalną cewkę, tak tylko dla sprawdzenia. Się okazało, że tam różnica będzie no powiedzmy 2 decybele, tak? <laughs> Tylko i dzięki też temu, że tak, po pierwsze ta cewka jest tam z aluminium, a po drugie, że ta membrana, którą już wielokrotnie pokazywałem i nawet tutaj panu przed chwilą, jest też bardzo cienka i bardzo lekka. Tylko pytanie, czy wolelibyście Państwo mieć głośnik, którego membrana nigdy przez 50 lat się nie uszkodzi, tak jak moje, i którego cewka nigdy się nie uszkodzi, bo jest jakby bardziej wytrzymała, Kosztem 2 decybeli większej skuteczności. Bo ja na przykład bym nie wolał. Bo w przypadku współczesnych końcówek, gdzie moc jest praktycznie nieograniczona, te 2 decybele można bardzo łatwo nadrobić. Także tutaj, no dobra, to tak, dziękujemy. Aha, jeszcze, to dobra, Krzysiek, to my tutaj zakończymy ten filmik i tutaj jeszcze z panem pogadamy na temat tej piętnastki.
Ja również dziękuję.